Cześć, dzień dobry, witajcie wszyscy w kolejnym odcinku luźnego grania, a w tym luźnym graniu zobaczymy tylko jedną grę, ponieważ tylko jedną grę w tym tygodniu rozdaje Epic, a jest nią Universe for Sale do odebrania do 4 grudnia do godziny 17, jak zawsze. Tak więc zobaczmy, czym nas obdarował Epic. Ok, Universe for Sale, przypomnę jeszcze raz, bezpłatnie do odebrania do 4 grudnia do godziny 17. Gra wydana przez Akupara Games, a deweloperem jest T-Amazes Studio. Wydana dnia 16 listopada 2023 roku. Jest to gatunek eksploracja niezależne przygodowe, cechy tryb jednego gracza. Oceny graczy Epic 4.4. Wymagania systemowe, no z tego co tutaj widzieliśmy na początku, no tutaj nie mogą być chyba wysokie. Tak więc Windows 10 64-bitowy, Intel Core i3 lub i5, nieważne której generacji, 4 lub 8 GB RAMu, any graphics card with more than 2 GB of storage space. Tak więc musimy mieć minimum 2 GB VRAMu na karcie lub dla zalecanych 4. English, Italian, French, Japanese, Chinese i tyle. Tak więc mamy tylko i wyłącznie takie języki, jakie widzieliśmy przed chwilą. Po polsku ponoć nie ma. Zapraszam do gry. Okej, tak to właśnie wygląda. New Game Options. Zobaczymy sobie optionsy. Voice, SFX, Music, Text Speed Default, Auto Dialog Off, Full Screen On, Language, English. Po polsku nie ma. Ok. Credit. Nic. New game. Tylko i wyłącznie to. New game. Brush your teeth. It's bedtime. Ok. Mamy czas do splania. Dobra, tak więc musi być historyjka.
Dobrze, tak więc tutaj rozumiem, że mama będzie nam czytała historyjkę przed myciem zębów. Będzie historia. Okay, historyjka o chłopcu bez imienia. Będziemy nim grać, czy jak? Pokazóweczka, czy mam kliknąć? Dobra, nie. Dobra, pokazóweczka. Fajne przejście. Czy to jest jakiś kliker? Wake up. Spał tutaj. Aha, okej, czyli za myszkiem się obraca. Cześć, wiem, że tęskniliście. Dobrze, zobaczymy, co tutaj mamy. Tutaj nie ma nic. Dobrze, idziemy do przodu. Clicker, ej, point and click.
A może tutaj się tepnę? Na górę ekranu. Tu nie ma nic, tu nie ma nic. O, całe miasto tutaj widać. Musimy wejść do Hinon Tea House. Nie ma innej opcji. A, nie da się dwa razy kliknąć, żeby szybciej biegł czy coś, ale nie. Okej. Clean. Ooh. Hello. Czaszka. But the weather. One can't even see a thing out there. Seen worse. Tak więc sucho, ozięble. Prosto. Szkoda, że nie ma po polsku. Trudno. Dobra. Shields. Acid Rain. Colony. Dobra, po kolei. Autodialogi. Co to? Aha, że on sam będzie wybierał? Że nie można, że nie będzie można wybierać? Aha, no i teraz po kolei będziemy się wypytywać, o co tu mniej więcej chodzi. Liquid hydrogen. That save our aces. Aces. <laughs> And we have many technical issues. What can I do for you, sir? What service do you provide here? I'm looking for someone. Nothing for the time being. I'm looking for someone.
A girl. Oho, szukamy dziewczyny. Lila's friends. Lila's friend. To nawet screeny z gry przedstawiały te pierwsze fazy tutaj, bo widać było, że jak tutaj to, co się tutaj dzieje, to nawet twórcy w nią nie grali, żeby zrobić screeny z dalszych <laughs> etapów gry. <laughs> Okay. Berries. Koleja levels. Dobra, niech będzie the berries. Great choice. Lilas isn't here yet. You can wait for her at your table in the middle of the room. On pokazuje, że tutaj. Aha, tutaj tylko oko jest. It's not a good idea to be outside with this weather. Ok, czyli wchodzimy tutaj do środka. <laughs> Jaki ziomek. The middle. O, ludzie tutaj faktycznie siedzą. A, i jakiś robot. Możemy z nimi zagadać? A, another cultist, I see. Good evening, priests. It's very interesting. Jest konkretnie powiedziane, kto mówi, co mówi. A co robocik? Siedzi, też coś pije? A, i tutaj jeszcze jakiś ziomek taki sobie siedzi tutaj. <laughs> What of the gods? Goddess. Whatever you say. Okej. Dobra, no i tyle było z nimi do pogadania. Tutaj ziomek nic nie mówi. Tutaj jest jakiś też pierwszy plan. O, to jaki łuki. You smell for engine. Bander.
Welcome to Jupiter. Bonbale. Understood. I could take a look around while waiting. A ty? Hey. Interested in a cat? Tutaj takie dziwne stworki siedzą. Okay. Yeah, got the credits. 54 each space, my friend. 72. Let's make it 60. 65. Nie da się ich pogłaskać, ani nic. Tutaj pobiegł jeden. O, mogę z tym pogadać? Good evening. Good evening. Oh, forgive me. I was calibrating the comb drivers. Okay. Nice to meet you. O, ten ziomek się odezwał. <laughs> Znaczy się odezwał, nie odezwał. Chciał, nie wiem. Excuse him. Is unable to speak right now. <laughs> Oni się wymieniają. <laughs> Oni się wymieniają jakimś modułem mowy. <laughs> I teraz jest jego kolej. Mówi coś jeszcze? Sorry, my vocal processor is currently changing. Aha, dobra, i oni się wymieniają. No dobra, siadamy. No i co? Wow! Check off a bolt. O, idzie. Idą moje beresy. Let's hope the curtains hold up. Okay. Used to be. It's so obvious. Dobra, tak zrobimy.
No taken. Are you always acting this way? Dobra, no taken. Dobra, wszyscy są mile widziani. Wrum! Aż ten uciekł. What's a boom? Just want to see it, I guess. Stop noising around. Heh. Hello to you too, Lila. Kind as usual. Always a pleasure. He always has to have the final word. No problem. He just wouldn't shut up. Yeah, no problem. Oho. Zaszła niezręczna cisza. Yes, I actually didn't expect you would. Oho. <laughs> Okej, dobra. Była jakaś walka. How? On coś chce. On chce coś. Puszku jakoś czy coś. Someone, dobra, usual market, dobra. Looks like a nice place to me. You're right. Looks quite boring. Nie, zobacz, powiemy tak. Exciting. A na miejscóweczka.
Compressor, okay. If you press the fruit by hand. Mechanizm. City. Vroom. Are you counting? Sounds it's about 300 meters a second. 5 kilometers from here we are now. It's not stupid. Do you think about it often? No. Jesteśmy mili. Dla wszystkich. Just like it. I like asking questions. I would have few contributors. Nie. Lubię po prostu zadawać pytania. Allow me. Thanks. No, Polanet. A few. Your face tells me you've seen many things in your life. Indeed. A few. Taka tajemnica. A few, indeed. Dobra, przytaknijmy.
Universes? I can shape time. Okay. From that I find particularly interesting in the circle. Dobra, i kółeczko. Powiedzmy, że to jest kółeczko. Oj, chyba nie poznamy tej gry tak dobrze w tym odcinku, tak patrzę. Jakieś zdziwienie. Goddess, you don't understand? I understand completely. I think you are under arrest. I am not a god. 2 seconds, the storm is almost here. It is. Lila, you must go now. I must go now. What? Sorry, I really mean it. I will get in touch soon, I promise. But <sighs> forgive me, I thought it is complicated. No, believe me. Dobra, mamy kilka rzeczy do zrobienia i nie możemy tego odłożyć na później. Okej, good, good, good.
Enjoy your evening, Lila. Good night. No niestety nie możemy poczekać, aż przestanie padać, tak więc musimy iść w swoją drogę, załatwiać swoje sprawy. Half, 0 seconds. Universe for sale. Czyżby to był po prostu taki tutorial? Signal lost. <laughs> Jaki ziomek? Holly, he got away again? We must find him, or else uncle will kill us. No dobrze, tak więc poznaliśmy wstępnie, jak się gra, z czym to się je, jak to w ogóle wygląda. Tak więc to było takie wprowadzenie. Wprowadzenie do gry. Co to się dzieje z tą grzywą? Wprowadzenie do gry. Stop it. Jeżeli jesteście ciekawi, jak historia dalej się potoczy, możecie sami dodać tę grę do biblioteki. Przypomnę, jest za darmo do pobrania na Steam. Wydaje mi się, że jakby była po polsku, to na pewno no, fajna historia tutaj mogłaby być przedstawiona. No niestety tu jest duża bariera dla większości osób. Czy ja będę w nią grał? Zostawię sobie ją na dysku. Zaczęła mi się podobać. Lubię takie kosmiczne opowieści. Lubię poznawać różne światy i ten przypadł mi do gustu. Jupiter. Bardzo fajnie. Tak więc dodajcie ją sobie do biblioteki, tak czy siak. Tak więc warto kolekcjonować gry. A może kiedyś zachce wam się sprawdzić tę grę. Nic innego mi nie pozostaje tutaj, jak wam podziękować i się z wami pożegnać za to, że tu byliście, widzieliście, oglądaliście, przede wszystkim wytrzymaliście. Tak właśnie wygląda Universe for Sale. Na razie, cześć, hej, pa, pa, pa.